Dawid, wielkie gratulacje, zaprezentuj ten złoty medal. Czy są medale piękniejsze i brzydsze, czy każdy jest tak samo wspaniały?
Eee, pomidor. <laughs> Kiedyś zostałem drewniany, także wiesz. <laughs> Różnie, też był ładny, no ale drewniany, różnie, różnie bywa.
Także
Eee, nie, ten jest bardzo ładny, e, fajny, ciężkawy, złoty. Jest bardzo ładny.
do spraw poważnych, czy oko się zaszkliło na podium, bo, bo to jest puenta pewnej historii ostatnich miesięcy.
Eee, a chyba się nie zaszkliło, aczkolwiek e, przyjemnie było tam stanąć, e, a jeszcze przyjemniej było dzisiaj e, walczyć o to, bo, bo naprawdę fajny konkurs, wydaje mi się, że ten e, poziom był e, więcej niż zadowalający, e, nie tylko dla nas, ale również też dla, e, również dla kibiców, którzy tutaj pod skocznię przyszli. E, było sporo fajnych, e, fajnych dalekich skoków, e, fajne warunki, troszkę pod nartkę, e, także bardzo przyjemnie się dzisiaj walczyło.
Tak sobie myśleliśmy, czy ten pociąg pucharowy nie odjedzie. No gdzie tam odjedzie? Ty jesteś maszynistą tego pociągu pucharowego.
<laughs> Nie no, maszynistą to może za dużo powiedziane, ale gdzieś tam węgla dosypuję łopatą. <laughs>
A miałeś takie obawy gdzieś w sobie, jak to będzie po powrocie do rywalizacji?
Nie, obaw nie miałem, chociaż no, po małej skoczni może bym się mógł nad tym za- zacząć zastanawiać, ale, ale swoje lata mam, swoją pracę mentalną wykonałem i wiem, że to nie jest nie tędy droga, bo z przygotowań, z tych ostatnich skoków, które co prawda dość chwilę przed, przed zawodami, ale jednak oddawaliśmy tutaj na, na obiektach podczas obozu, to, to skakało mi się bardzo fajnie. No na małej skoczni to kompletnie nie wyszło po mojej myśli i e, nie było połączenia głowy z nogami. Tak naprawdę się czułem, jakbym w ogóle pierwsze skoki oddawał w sezonie. E, no ale przez, myślę, że przez to swoje doświadczenie e, wiedziałem, że no okej, trzeba to zaakceptować, taki był dzień, wiem co mam robić i, i wiem, że tutaj mogę przyjechać w sobotę na dużą skocznię i naprawdę fajnie, fajnie skakać i wydaje mi się, że dzisiaj sobie ten e, głód tych dobrych skoków e, zaspokoiłem.
A bliscy oglądali z trybun twój sukces dzisiejszy? Był ktoś na trybunach z rodziny?
E, tak, na pewno byli rodzice, e, były siostry z dziećmi, e, byli znajomi. E, żona się w końcu chyba nie wybrała, bo się tych chmur bała jednak z, z małymi dziećmi, żeby, żeby ich nie dolało, e, ale na pewno kibicowała przed telewizorem.
Przez lata byłeś nazywany królem lata, a teraz masz złoty medal i, i zakładam, że pewnie długo nie zobaczymy skoczka, który w mistrzowskiej imprezie latem wygrywa.
E, no, w sumie tak słyszałem gdzieś tam e, pogłoski, że to chyba e, koniec <laughs> naszej przygody z tą, z tą rangą im, e, imprez. E, ale zobaczymy, co czas pokaże. No, w, myślę, że w moim, w moim wieku, e, jak to nie jest już ustalone, to, to mogę się nie, mogę nie liczyć na to, że się załapię jeszcze na taką imprezę, ale no cóż, pożyjemy, zobaczymy.
Skaczecie w Grand Prix, a przydałaby wam się latem też taka impreza, chociażby, nie wiem, rangi Mistrzostw Europy, Mistrzostw Świata?
Ojej, myślę, że byłoby spoko, chociaż uważam, że mimo wszystko skoki wolałbym zostawić jako sport, jako sport zimowy i nie przepychać go na siłę totalnie na igielit, bo jednak, jednak mimo wszystko wydaje mi się, że, że te skoki na śniegu mają, mają tą nutkę romantyzmu i, i, i tam, tam one powinny zostać. Jakby takie zawody były, to z, z przyjemnością do nich przystąpię, tak jak i przystąpiłem tutaj. A jak ich nie będzie, no to, to że tak powiem, z przyzwyczajenia aż tak bardzo nie będzie żal.
A będzie jakiś sentyment związany z tym złotym medalem? No bo raz, że wyjątkowe trochę okoliczności, patrząc na to, co było w ostatnich miesiącach, a dwa, że, że no nietypowa impreza jedna.
No nie, nietypowa. Na pewno wyjątkowość tego medalu będzie polegała na tym, że no nie wiadomo czy, i, i, a jeżeli to, to kiedy taka impreza znowu w skokach narciarskich się odbędzie, więc to będzie bardzo, bardzo miła pamiątka i, i, i miłe, mile się będzie zapisać w kartach historii w ten sposób. No a też to, co wspomniałeś, to, co się, to, co się u mnie działo w ostatnim czasie, myślę, że to jest też dla mnie taka, takie potwierdzenie tego, że, że tą swoją pracę wykonuję dobrze i, i myślę, że jestem dzisiaj równie zadowolony z tego, z tego że, że wygrałem, jak, jak z tego, kiedy mogłem przystąpić z powrotem do treningów.
To tak jak hulała dzisiaj ta piosenka, mam supermoce.
No, a czy mam supermoce, to nie wiem, pewnie wielu by się kłóciło.
Dawid, yy, a powiedz mi, chciałbyś dedykować komuś to złoto? Bo często pytamy złotych medalistów o to.
E, tak, myślę, że tutaj zaskoczyli mnie tym pytaniem już wcześniej, bo, bo nad tym nie rozmyślałem. E, powiedziałem, że żonie, e, ale później po chwili e, niezbyt długiej namysłu e, zmieniłem zdanie i myślę, że jednak, e, jednak wolałbym ten, ten medal zadedykować e, wszystkim e, lekarzom, pielęgniarkom, całemu personelu z, z Śląskiego Centrum Chorób Serca.
Dzięki. Dzięki.